Gromda T V, a razem z nami Łukasz Zabor-Zaborowski, cześć.
Siema.
Jesteś na tej Gromdzie od prawie samego początku, albo od samego początku z Wasylem. Doszliście teraz do wysokiego poziomu, półfinał, który ma zadecydować, kto zawalczy o pas. Poważna sprawa, Don Diego poważny rywal. Jak się z tym czujesz?
No dobrze, wiesz, fajnie, że tak Wasylowi się udało, troszkę z przypadku, bo jeszcze pamiętam, jak zakładałem się z Mateuszem Borkiem na samym początku, że Wasyl e, tylko i wyłącznie tak naprawdę chcieliśmy walczyć w boksie i powiedziałem, że da radę sobie w takiej formule i chociaż warunki nie pozwalały na to, bo Wasyl przed tą kontuzją nogi to był dziesięć kilo lżejszy, e, no ale wyszło jak wyszło, Wasyl się super w tym odnalazł i myślę, że myślę, że połączenie boksu, jedna walka w boksie, jedna na gromdzie to jest coś dla niego fajnego.
No właśnie, Wasyl wydaje się stworzony do walk na gołe pięści. Dzisiaj to jest wiadome, nawet Artur Szpilka mi dzisiaj powiedział, że ma twardą głowę, że nawet na sparingach to czuł, czyli jakby i ręce, i cios, i, i wytrzymałość, wszystko tutaj e, pasuje. A skąd ty wiedziałeś to wcześniej? Widziałeś go w akcji gdzieś na ulicy, czy, czy widziałeś to po prostu w sali treningowej?
Nie, no wiesz, Wasyl jak naprawdę jak przyjechał, to y, walczył troszkę w M M A, troszkę w K jeden, trochę w Taju, naprawdę, tam były miksy, ale ogólnie przygotował się do, do M M A, no bo no jednak nasz klub, y, no to słynął bardzo mocno z tego, z bardzo mocnego M M A, z y, wielu zawodników i wiesz, no tak jak kolega trenuje M M A, no to każdy trenował M M A u nas w klubie, więc Wasyl bardzo mocno chciał się przekształcić i no na sali naprawdę mu to wychodziło, wiesz, no bijesz się w małych rękawicach, więc bardzo mu dał ten taki etap czterech lat e, z najlepszymi tak naprawdę zawodnikami w Polsce na macie, e, bo na treningu naprawdę rewelacyjnie to wychodziło, na walce troszkę za bardzo się bał tego, że ktoś go obali i wtedy ta stójka mu też nie szła, jak mu już odpalał się w stójce, to ktoś go obalał, no i tak niestety tak, tak wyglądały te jego walki w M M A. Nie poszło, no i mówię, ta formuła myślę, że jest fajna, myślę, że przez to fajnie się przystosował z boksu, bo miał te cztery lata mocnego treningu codziennie, dwa razy dziennie M M A i bił się tak naprawdę w małych rękawicach non stop.
Ale to jest grzeczny chłopak, czy to jest gość, który się potrafi odpalić właśnie w sytuacji gdzieś w barze, czy gdzieś na ulicy?
Nie, on, on, on jest, on jest naprawdę jest bardzo miłym gościem, a jest po prostu nawet bym powiedział nieporadnym. <laughs>
Ty jesteś też jego menadżerem, czy tylko trenerem?
Trenerem. Nie, nie, on nie ma menadżera, to czy wiesz, żeby jako trener po prostu załatwiłem mu jakąś tam walkę i tyle, a, a, a tak naprawdę teraz to dzieje się już samo. Podpisał kontrakt no tam na dużo walk, ma i w boksie i tu, więc tak naprawdę menadżer mu nie jest potrzebny, a jakieś tam firmy, co go wspierają, to same się zgłaszają po prostu.
Don Diego, Wasyl tutaj jest iskrzy trochę na tej linii. Mam wrażenie, że też jest trochę takiego personalnego zarzutu jeden do drugiego, a szczególnie Wasyl. Czy faktycznie tak jest i czy to może wpłynąć na walkę?
Wiesz co, nie, myślę, że na walkę nie wpłynie, myślę, że summa summarum po walce wszystko jakby opuści. No może jeden i drugi jest na takiej, wiesz, no są wysoko, chcą chce jeden i drugi dojść, Don Diego jest bardziej taki e, Może tak zlewczy i może to Wasylowi tak nie pasowało, jakby go troszkę lekceważył przez to, że się uśmiecha, ten dlatego może tak się tak zareagował, bo Wasyl też wiecie, że nie reagował w ten sposób i, i wiesz, jak ciągle tam za każdym razem ktoś się śmieje, się naśpiewa z niego jakieś tam, wiesz, uśmieszki, coś, no to wiesz, no, no Mateusz taki jest, ma taki styl i, i wiesz, na pewno próbuje w jakiś sposób wyprowadzić z równowagi Wasyla, bo yy, no bo tak naprawdę to, to jest chyba jedyna droga do wygranej tak naprawdę jego i żeby wyprowadzić go z równowagi i żeby powtórzył taki błąd Tysona, no ale no nie porównujmy akurat Tysona, który miał mocny cios i wszystko, no ale jednak z zapleczem Wasyla to się nie równa, no.
Czyli co, Wasyl dużo lepszy od Tysona?
No myślę, że tak, no bo po prostu no ma duży, większy background, nie mówię, walka jest walką i to może iść wszystko w dwie strony, ale jeżeli chodzi o takie sportowe zestawienie na kartce, no to na pewno.
Powiedz, jak ty się emocjonujesz w narożniku, bo słyszę, że zawsze krzyczysz e, i jednak widać po twojej ekspresji, że, że jesteś w tej walce razem ze swoim zawodnikiem, a później po walce potrafisz się na niego rzucić, ucałować go, czyli to jest, e, przeżywasz mocno tą walkę.
Znaczy no tak, bo jak się przygotowujesz do czegoś takiego dużego, no to, no to, to jest, a ta walka z Mateuszem na pewno jest duża, no to, no to fajnie jest to wygrać, nie? I jak się współpracuje z tym zawodnikiem, myślę, że jakoś całkiem nieźle sobie radzę w narożniku, w sumie już przez, o Jezu, kupę setki walk tak naprawdę zawodowych i, i, i myślę, że to dobrze wychodzi, więc yy, mam nadzieję, że się też wyjdzie.
E, Powiedz mi, jest tutaj mnóstwo pięknych kobiet, wiem, jaka jest oprawa Gromdy. Twoja żona w domu, Karolina Kowalkiewicz, Karolina Zaborowska już teraz, nie wyrzuca ci tego, że przyjeżdżasz na Gromdę, czy patrzy to tylko jak, jak na pracę? A może lubi takie klimaty?
<laughs> Tak, lubi takie klimaty. <laughs>
Nigdy ci nie wyrzucała tego, że przyjeżdżasz?
Nie, zawsze chciała tu ze mną być, tak to lubi, ale niestety Mariusz daje tylko jedną opaskę.
A, czyli nieszczęśliwie, po prostu nie udało się jej nigdy załatwić wejścia, może kiedyś.
Dokładnie.